Cześć, z tej strony Grzegorz.
Hej, Krzysiek.
Witamy na kanale AutoDiscover. W dzisiejszym odcinku Chevrolet Corvette i Maserati Ghibli. Nie wiem, czy wiecie, ale historia Maserati zaczęła się w 1909 roku, kiedy to Carlo Maserati otworzył firmę, która miała produkować samoloty. Jesteśmy w firmie <laughs> handlującej samolotami. Niestety akurat historia Carlo potoczyła się trochę inaczej. Wkrótce potem zmarł na gruźlicę, a jego potomkowie zajęli się produkcją samochodów i wydaje mi się, produkują całkiem ładne <laughs> samochody. Z tą bezawaryjnością jest może troszkę gorzej, aczkolwiek póki co, tak?
Zdecydowanie, tak jest. Nie ma problemu. Póki co. <laughs>
Auto Maserati Krzyśka sprowadzaliśmy w zeszłym roku. Odebrałeś je chyba tuż przed, na gwiazdkę, ale firma leasingowa nie wyrobiła.
Miało być spóźniona gwiazdka, także było przed Nowym Rokiem.
Przed Nowym Rokiem przejechałeś nim
Pół roku 10 tysięcy kilometrów zrobiłem.
10 tysięcy kilometrów, czyli praktycznie więcej niż ono miało na liczniku, jak je kupiliśmy.
No, miało 13 dokładnie, także w tej chwili ma ponad 23 tysiące, także no, prawie drugie tyle zrobiłem.
Okej. Dlaczego w ogóle Maserati?
W zeszłym roku, w połowie zeszłego roku kończył mi się leasing na stary samochód. Jeździłem SUV-em wcześniej. Moja żona wymieniła auto rok wcześniej, także mieliśmy drugiego SUV-a w domu. I padła decyzja, że mogę kupić sobie mniejszy samochód. Początkowo rozważałem BMK 5 sprowadzaną albo zachodniego, albo w Polsce z jakiegoś pakietu, z jakiegoś programu Premium Selection. Natomiast w zeszłym roku jeden z moich kolegów pokazał mi właśnie Ghibli, którym jeździ na co dzień, dokładnie w takim samym kolorze, gdzie wydawało mi się, że to jest samochód w ogóle poza zasięgiem. Po czym w rozmowie okazało się, że ten samochód tak naprawdę jestem w stanie kupić w kwocie podobnej co do BMW serii 5. Jest samochodem dużo bardziej ciekawym, nietuzinkowym, możemy nawet powiedzieć bardziej awangardowym. I koszty jego eksploatacji tak naprawdę nie są jakieś takie horrendalnie wysokie, których nie byłbym w stanie w żaden sposób pokryć. No i stwierdziłem, dlaczego nie. Dużo ciekawszy samochód niż BMW serii 5, mniej oklepany, mniej się tego na drogach widzi i stwierdziłem, no dlaczego nie, fajnie by było jeździć Maserati.
No. Natomiast jeżeli chodzi o budżet, jaki miałeś budżet?
Zakładałem, że samochód powinien się zmieścić poniżej 200 tysięcy złotych.
Okej, mówimy tutaj o dwuletnim Maserati z przebiegiem 10 tysięcy kilometrów, 13 tysięcy kilometrów w chwili, gdy je kupiliśmy i z tego co pamiętam udało nam się plus minus
13 tysięcy kilometrów, tak jest. Tak, dokładnie, zmieściliśmy się w budżecie.
szacunki spełnić. Na pewno pamiętam, jak rozmawialiśmy, jak już co prawda auto było kupione, natomiast w trakcie naprawy, że miałeś obawy, że część twoich klientów może, że tak powiem, krzywo patrzeć, że Maserati, bo jednak Maserati ma w Polsce taką opinię samochodu luksusowego. Nie wiem, czy pamiętasz, jak burmistrz którejś warszawskiej dzielnicy <laughs> został złapany na przyjęcie jakiejś łapówki i wszystkie media tylko i wyłącznie trąbiły o tym, że jeździ Maserati.
Że jeździ Maserati, tak. No samochód na pewno się wyróżnia. Samo słowo Maserati od razu budzi w jakiś sposób takie odczucia, że jest to samochód ultra, ultra luksusowy, ultra ekskluzywny. Miałem co do tego wątpliwości, natomiast zostało to w miarę ciepło przyjęte. Część klientów czy kolegów, z którymi się spotykam, bardzo ten samochód fajnie odebrali, mówili, że fajnie, że na scenie powiedzmy bielskiej motoryzacyjnej coś takiego się pojawiło, że jest to samochód ciekawy, nietuzinkowy, którego nie można spotkać codziennie, tak jak powiedzmy mija się dziesiątki czy albo dziesiątki Mustangów.
No BMW serii 5 to jednak biznesowa limuzyna.
Także wydaje mi się, że nie był to zły wybór, jestem z tego bardzo zadowolony.
Jakie koszta do tej pory oprócz całej naprawy poniosłeś? Byłeś na serwisie i tutaj jakby nie przebierałeś w środkach, pojechałeś do Maserati w Katowicach.
Tak, samochód serwisuję w Maserati w Katowicach. Po odebraniu go od Was tak naprawdę doinwestowałem w dwie rzeczy. Pierwsza to były koła zimowe, bo odbierałem samochód w grudniu na oponach wielosezonowych, w związku z tym, że mieszkam w górach, no to stwierdziłem, że jednak opony typowo zimowe będą tutaj jak gdyby rozwiązaniem korzystnym.
Jakby nie było, tej zimy chyba się przydały, bo akurat śniegu sporo.
Tej zimy się jak najbardziej przydały i zainwestowałem jeszcze w powłokę ceramiczną na samochód. Także to są dwie rzeczy, no i serwis w Katowicach.
Serwis w Katowicach. Co zrobiłeś i jaki to był koszt?
No, to był podstawowy serwis olejowy, który został wykonany. Koszt około 5000 zł.
Okej. I dlaczego nazywasz to autem za piątkę?
<laughs> Auto za piątkę, bo w tym aucie kosztuje wszystko piątkę. Jak wycenialiście mi części, to maska kosztowała piątkę, komplet błotników kosztował piątkę, zderzak kosztował ponad piątkę, komplet lamp też kosztował koło piątki, serwis kosztuje też koło piątki, komplet opon kosztował koło piątki, także każda rzecz do tego samochodu kosztuje w okolicach piątki netto.
I każda wizyta w serwisie piątkę trzeba wydać, zostawić.
Też. Tak jest.
Aczkolwiek tutaj też ciekawa rzecz, którą mi powiedziałeś przed nagraniem odcinka, że rozważałeś zakup Porsche Macana i jakby nie tylko brałeś pod uwagę budżet na samochód, ale również dowiadywałeś się o ceny serwisu.
Tak, zanim podjęliśmy rozmowy na temat zakupu tego samochodu, byłem w serwisie Porsche w Katowicach, czy w salonie Porsche w Katowicach. Rozmawiałem na temat kosztów serwisowania tego samochodu. Rozmawiałem też w Maserati w Katowicach na temat serwisowania tego samochodu, tego modelu w tej wersji silnikowej.
No i o dziwo Porsche wychodzi zdecydowanie drożej w eksploatacji i stwierdziłem, że sporo drożej.
Sporo drożej z tego, co
Jak gdyby o kwotach może nie będziemy mówili bezpośrednio, ale koszty były na tyle wyższe w Porsche, że stwierdziłem, że jednak będzie to Maserati.
wiadomo, jak jakość tego włoskiego wykonania, bo design wiadomo jest piękny, auto jest przepiękne, natomiast wchodząc do środka ktoś, kto by się przesiadł z BMW serii 5 czy z Mercedesa,
Tak jest. Znaczy tak, ten samochód kupuje się, ktoś kiedyś powiedział, sercem, nie rozumem. I tak trochę jest. Powiedzmy sobie, design środka, czy cały ten system inforozrywki jest powiedzmy troszkę zacofany, natomiast w tym samochodzie jest jeden magiczny guzik, sport, on powinien się nazywać S od szczęście, jak gdyby to wszystko niweluje, tak? Jeśli chodzi o samą awaryjność samochodu, nie działo się z nim do tej pory absolutnie nic. Jest to włoski samochód, który no, żyje czasem swoim życiem, raz na kilkanaście razy telefon się nie chce sparować, trzeba auto wyłączyć, włączyć. Zdarzyło mi się chyba raz przez ostatnie pół roku, że samochód stwierdził, że nie jestem godzien, żeby podjechać mi kierownicą i fotelem, bo normalnie ten system działa. Poza tym lać paliwo, jeździć, cieszyć się, ani razu na drodze mnie nie zawiódł, a samochodem generalnie albo użytkuję go w mieście, a drugim zakresem użytkowania to są trasy, powiedzmy, po Europie. Dosyć dużo jeżdżę w okolicy Triestu do Włoch i potrafię taką trasę zrobić w ciągu 2 dni, także samochód jest fajny, komfortowy. To spalanie podczas trasy jest na tyle, powiedzmy, racjonalne, że nie trzeba tego samochodu co chwilę tankować, więc wydaje mi się, że do takiej codziennej eksploatacji ten samochód jest jak najbardziej w porządku.
auto ma zbiornik o pojemności 80 litrów, dobrze pamiętam?
80 litrów, tak.
80 litrów. I spalanie jakie mniej więcej średnie, w jakich zakresach oscylujesz?
Powiedzmy sobie, on wypije tyle, ile będzie chciał. Na trasie poniżej 11 litrów można zejść przy prędkościach autostradowych, w mieście no, trzeba liczyć to spalanie na poziomie 15 do 17 litrów na 100 km.
Okej. Zdarzyło ci się jakoś bardziej sportowo nim jeździć? Coś?
Tak, jakiś czas temu byłem na torze w Kamieniu Śląskim, gdzie pod okiem instruktora mogłem się tego samochodu bardziej nauczyć, zobaczyć, gdzie są jego granice, gdzie są jego limity. Nie jest to samochód torowy, od razu trzeba sobie powiedzieć, to nie nadaje się ten samochód na tor, żeby nim, powiedzmy, się codziennie gdzieś tam nim ścigać. Natomiast na torze potrafi wypić też 30 litrów na 100 km bez żadnego problemu.
Okej, no to myślę, że tak naprawdę w tych zakresach samochodów o zacięciu albo delikatnie sportowym, albo bardzo sportowym, no to o spalaniu czy silnik o pojemności 3 litrów, czy o pojemności ponad 6 litrów, no to tak samo Corvetta średnie spalanie w granicach 15, 16 do 20 przy jakiejś dynamiczniejszej, natomiast na torze czy gdzieś przy mocniejszym upalaniu, no to ponad 30 litrów potrafi wypić, albo już mówimy o kategoriach tyle, ile się wleje i
<laughs> Typowo sportowy. Włosi jak ten samochód produkowali, tam nikt nie myśli. Myślę, że jak gdyby na liście priorytetów w kolejności projektowania tego silnika spalanie było jedną z ostatnich rzeczy.
no ostatnie.
Ten silnik ma brzmieć, on ma się fajnie wkręcać na obroty, on ma dawać frajdę z jazdy, no i wypić tyle, ile potrzebuje, tak?
No ale Maserati to w ogóle jest taka nietuzinkowa marka, gdzie jednak projektanci mają jakieś dużo więcej może do gadania w stosunku do księgowych i projektują samochód taki, jaki chcą, gdzieś tam tą linię i różne rzeczy. Wiadomo, jakieś oszczędności też, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę na przykład, bo jest dużo, jak ja miałem do czynienia, no to jest sporo rzeczy na przykład z Fiata też zaciągnięte, jakieś przyciski, gdzieś tam to widać, że to jest...
Tak, jest. To nie wiem, czy ktoś, powiedzmy, jak sprowadzaliście ten samochód, to okazało się, że w jednym z dywaników przy tylnej kanapie brakuje zaczepu do podłogi.
Mhm.
Oczywiście zaczep można sobie kupić, czas oczekiwania jest długi, bo nikt tego nie ma na magazynie. Kosztuje, no może nie piątkę <laughs> netto, ale zdecydowanie mniej i pasuje z Alfy chyba 146.
Ale
Jest dokładnie taki sam, pasuje, można go kupić na portalu aukcyjnym za złotówkę albo i dwa z przesyłką.
nawet mniej niż 5 zł, a nie 5 tysięcy.
<laughs> Takie.
To jest auto, że tak powiem, no nie idą na pewno na masówę. Niestety za nowe Maserati Ghibli trzeba zapłacić. Wyceniałeś w ogóle, interesowałeś się w jakikolwiek sposób?
No ze 130 tysięcy euro.
Euro. <laughs> Euro.
<laughs> Trzeba mieć na taki samochód fabrycznie nowy.
Okej. A ile trzeba mieć euro za taki samolot? Czy taki samolot?
Na nowy samolot, no zaczynamy budżet podstawowej wersji samolotu nowego, to jest około 65 tysięcy euro netto za nowy samolot.
65 euro. Czyli dokładnie dwa te samoloty <laughs> możemy może w jakiejś takiej konfiguracji niezbyt doposażonej możemy mieć w cenie nowego Maserati.
Dokładnie tak. Tylko że samolot będzie troszeczkę inaczej tracił na wartości niż <laughs> auto, które stoi za nami.
Właśnie to jest ciekawe, bo samoloty, mówiłeś, nie tanieją, a wręcz drożeją na przestrzeni ostatnich lat. Ile się zajmujesz już tym biznesem?
Ja w tej chwili 10. rok siedzę w tej branży.
Mhm.
No średnia roczna utrata wartości samolotu to jest około 5%. No, 10-letni samolot jest warty na chwilę obecną około połowy wartości nowego.
Okej. Pytanie, czy za 30 tysięcy euro, 150 tysięcy złotych jesteśmy w stanie kupić samolot, którym będziemy w stanie...
Znaczy jesteśmy w stanie kupić samolot w takich pieniądzach jak najbardziej, tylko to będzie samolot, który będzie latał z prędkościami 140-150 km na godzinę z zasięgiem około 600 km na pewno nie więcej. Nie? Czyli powiedzmy samolocik, którym będzie można polatać sobie lokalnie, natomiast już jakaś dalsza trasa nad morze czy gdzieś za granicę, no powiedzmy będzie bardziej męcząca.
Mhm.
Natomiast jeżeli komuś wystarcza w zupełności jakaś czysta radość latania, powiszenia w powietrzu, polatania po okolicy, to w zupełności taki budżet wystarczy.
Okej. A jeżeli chodzi o nowe samoloty, o jakim, że tak powiem, koszcie też, bo mówimy nie tylko o koszcie zakupu, bo to jest jedno, natomiast tak jak i ty brałeś pod uwagę <laughs> Maserati koszt serwisowania, no to dla mnie osobiście, jak nie wiem, widziałem kogoś w samolocie, leci samolot, o kurczę, milioner pewnie z bańkę za samolot zapłacił, drugą bańkę wydaje na paliwo i...
Tak. Nie, no tak, no to te samoloty, którymi my się zajmujemy w firmie, latają na paliwie samochodowym.
Czyli
Takie samo jak napędza tą korwetę, czy ten samochód obok, który tutaj stoi, który koszt...
jak nam braknie paliwa, to możemy na autostradzie wylądować, do MOP-u podjechać, tak?
Ale musimy jeszcze znaleźć MOP, żeby można było podkołować. Także koszty paliwa, powiedzmy na godzinę lotu, taki samolot pali w zależności od wersji silnikowej, powiedzmy sobie około 20 litrów na godzinę.
Mhm.
Powiedzmy te szybsze, które mamy w ofercie, latają z prędkościami w granicach 250 na godzinę.
Mhm.
Nawet niektóre egzemplarze około 300 km na godzinę potrafią latać. Koszty serwisowania, powiedzmy taki podstawowy przegląd roczny, który wykonujemy w firmie, to jest podstawowy przegląd silnika, wymiana oleju, wymiana filtra oleju, sprawdzenie podstawowe płatowca. Taki przegląd trwa około 2 dni. To jest koszt w granicach 2,5 tysiąca złotych netto.
Zarówno jest możliwość zakupu nowego samolotu, jak i używanego. W przypadku samolotów używanych raczej mówimy o rynku europejskim niż polskim, także sprowadzamy samoloty w ostatnich latach gdzieś z Serbii sprowadzaliśmy, z Włoch, z Norwegii w tym roku jakiś jeden samolot. Z Włoch też kilka samolotów przyprowadziliśmy, także raczej mówimy o rynku tutaj nie krajowym, tylko o europejskim, nie? Żyjesz? Czy nie żyjesz?
Nie żyję, żyję. Próbuję zlokalizować, gdzie co jest. O, tutaj gdzieś nad centrem.
Ja też. Ja też. Tam jest lotnisko.
Tak, tylko patrzyłem na dół akurat. Natomiast jeżeli chcemy coś nowego, bezawaryjnego, jak najmniej serwisowania.
No to z nowym samolotem trzeba liczyć się z kwotą około pomiędzy 130 a 150 tysięcy euro netto. I w tym momencie mamy samolot, który jest produkowany pod klienta, według jego indywidualnej specyfikacji, jego indywidualnych preferencji w zakresie awioniki, w zakresie wyposażenia kokpitu, jakichś opcji. Jest tak samo jak z samochodem, konfigurujemy, mamy wersję podstawową, w której mamy jakieś podstawowe elementy, natomiast jeżeli chcemy mieć, nie wiem, lepsze wyposażenie awioniczne, autopilota, nie wiem, tapicerkę skórzaną, to są najczęściej elementy, które wymagają dopłaty.
Na prostej do 2,7, pełne lądowanie z obserwacją poprzednika. Otwiera tartaga.
Klimatyzacja, jak z klimatyzacją?
Nie ma klimatyzacji, nawet jako opcja, ale na przykład w tej chwili jesteśmy
Nawet jako opcja?
Exhaust gas temperature.
na wysokości 1700 stóp, mamy temperaturę 19 stopni Celsjusza. W przypadku gdybyśmy weszli na wysokość, nie wiem, ponad 2 km, to ta temperatura by zdecydowanie spadła. Lekko sobie można wtedy otworzyć nawiewy i w samolocie będzie fajniej chłodno.
Romeo Mike 5 Union.
Okay. Pyk. I znowu się udało. Jeszcze raz zapytam, czy żyjesz.
Nie. Żyje wam się dobrze, nie trzeba nic sprzątać.
Cześć, cieszymy się.
Też bardzo fajnym i ciekawym aspektem jest to, że jak prowadzimy działalność gospodarczą, to jak wspominałeś, możemy kupić taki samochód w leasing.
Samolot, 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 nie samochód. Tak. 90% w tej chwili sprzedawanych przez nas samolotów jest finansowana w formie leasingu operacyjnego. Od samolotu możemy sobie odliczyć VAT w całości, tak samo VAT od paliwa, tak samo pełne odliczenie VAT-u i pełne koszty generują nam serwisy czy zakup jakichś części zamiennych wymaganych podczas ich eksploatacji.
Natomiast jeżeli chodzi o eksploatację,
No i samolot, powiedzmy, najczęściej klient, który, czy użytkownik, który lata powiedzmy sobie rekreacyjnie, wylatuje około 100 godzin w sezonie. I taki przegląd 100-godzinny roczny to jest koszt około 2,5 tysiąca złotych netto i wykonuje się go raz w roku albo co 100 godzin nalotu.
ile on kosztuje?
2,5 tysiąca złotych netto mniej więcej.
2,5 tysiąca złotych za przegląd, natomiast godzina lotu, to też jest istotne, w ciągu godziny lotu jesteśmy w stanie zalecieć za około 250 km.
Godzina... Tak, no to powiedzmy sobie 250 km jesteśmy w stanie przelecieć w kosztach bezpośrednich, ujmując jakieś tam rzeczy związane z utratą wartości silnika ze względu na spadnięcie, na obniżenie jego resursu czy śmigła, biorąc pod uwagę również ubezpieczenie, jakieś koszty hangarowania oraz te koszty serwisowe, to godzina lotu w kosztach takich bezpośrednich to jest przedział pomiędzy 250 a 300 zł netto mniej więcej.
I zakładając, że lot nad morze to jest niecałe 3 godziny, równe 3 godziny,
No, z Bielska do Gdańska w 2 godzinki, 2:15 powinno się udać dolecieć, także powiedzmy koszt takiego przelotu w kosztach bezpośrednich to będzie około 500-600 zł.
mamy Niewiele drożej niż Pendolino.
Niewiele drożej niż Pendolino i możemy no, w przypadku, jeżeli mamy drugą osobę na pokładzie i rozkładamy te koszty na dwie osoby, no to wychodzi to niewiele drożej niż powiedzmy jakąś komunikacją zbiorową.
W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli interesuje Was tematyka lotnictwa, odezwijcie się do Krzyśka ze SkyDream. Spełnia marzenia lotnicze. <laughs>
Staram się.
Tak jak postaraliśmy się przekazać, latanie wcale nie musi być drogie.
I trudne, także jest dostępne.
I trudne, nawet ja dałem radę, nie rozbiliśmy się.
Pilot w całości, samolot w całości, lądowanie i lot udany.
Tak. Natomiast jeżeli chcecie spełnić marzenie motoryzacyjne, zapraszamy do kontaktu z nami. Dane są pod filmem. Jeżeli odcinek się podobał, zostaw łapę w górę. Jeżeli nie subskrybujesz, zasubskrybuj z dzwoneczkiem i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!
Dzięki, cześć.